Cześć, z tej strony Gnimsh i mam dzisiaj dla was wideo, które jest zupełnie inne niż to, co robiłem do tej pory. Spędziłem dość dużo czasu na szukaniu faktów. Dzisiaj pogadamy sobie o Shin Seiki Evangelion. Od teraz będę nazywał Evangelion. Jest to anime o postapokaliptyczne anime o dużych robotach i depresji, powstaniu nowych rzeczy. Sam tytuł oznacza, że Neon Genesis Evangelion po angielsku oznacza nową Ewangelię powstania, czyli no coś się zaczyna, tak jakby księga powstania świata. Coś mniej więcej w tym stylu. Więc um, twórcy tego anime powiedzieli, że w sumie to nie chcą, nie mają jakiegoś przekazu religijnego, aczkolwiek napchali tyle motywów religijnych, że będę musiał nogą dopychać to wideo, żeby zmieściło mi się w czasie, który dla was zaplanowałem. No i dodatkowo też, jeżeli nie widzieliście serii Evangeliona, nie przejmujcie się, będę się starał mówić w taki sposób, żeby wam nie zaspoilerować zbytnio, a wręcz będę unikał spoilerów. I to wideo ma na celu przytoczenie motywów religijnych, wytłumaczenie pewnych rzeczy, które nie do końca są jasne w serii, plus podanie, jakie są różnice między filmami a serialem, więc powinien wam wzbogacić doświadczenie oglądania. Na początek porozmawiamy sobie o Ewangelionach i aniołach, więc tutaj od razu zaznaczę, że Ewangelion wprowadza takie obrócenie religii chrześcijańskiej, gdzie to anioły są złe i nas atakują, a my bronimy się wielkimi robotami, mechami, które de facto są wzorowane na złych jakby demonach, potworach, więc najpierw Ewangeliony. Ewangeliony jako takie, ich modele są wzorowane na japońskich oni, ograch, demonach. Nawet oryginalne designy miały rogi, które zostały później usunięte. Słyszałem też bardzo dawno temu, że są oparte o żydowski folklor i, i kabałę. Troszkę, to, troszkę doczytałem od, do tego i nie jestem do końca przekonany. W każdym razie jest jasno pokazane, że chodzi o to, że, że są jakby złe, tak? A plus dodatkowo założenie jest takie, że są nieokiełznane, że są bestie, które ludzkość próbuje a, jakby owinąć łańcuchami i ciężko się je kontroluje, nie do końca wiemy, jak działają i czasami się też spod tej naszej kontroli wyrywają. Więc to są nasze Ewy Ewangeliony. Następnie anioły jako takie. No atakują nas, pojawiają się co jakiś czas. Oryginalnie było trzynaście tych aniołów w całej serii, co oznaczałoby liczbę apostołów, aczkolwiek potem w filmach to zostało totalnie zrzucone i do, do, dochodzimy do osiemnastu, a jeszcze jeden film nas czeka, więc to ma mniejsze znaczenie. Jeśli chodzi o anioły, to ciekawa rzecz jest taka, że większość ich um, nazw kończy się na L, co oznaczałoby od Boga, ale Bóg jako taki w tej serii jest niezdefiniowany za bardzo, nie ma praktycznie za bardzo wspomnień o nim. Jedynie w logu organizacji, która broni ludzkości o imieniu nerv, jest wspomnienie, że Bóg jest w swoim niebie, wszystko jest w porządku z ziemią. Więc um, ciekawe podejście oczywiście, żeby pokazać to obrócenie tej całej sytuacji. No ale mam dla was więcej faktów, które wyjaśnię jeszcze trochę więcej, więc jedziemy dalej.
Porozmawiamy sobie teraz o, o tęczach, <laughs> bo czemu nie? Więc taka mała ciekawostka, która pojawia się tylko w filmach. Otóż w momencie, kiedy zabijamy anioła, to następuje potop krwi. No i co się pojawia? Pojawia się tęcza. I teraz no, ja ogólnie tego nie zauważyłem, jak oglądałem filmy, aczkolwiek to prawdopodobnie reprezentuje potop biblijny, ten jak był Noe, bo po potopie pojawiła się tęcza, która teoretycznie oznaczała to, że, że Bóg jakby się pogodził teraz ze światem i to jest to jakby zadowolenie, że teraz wszystko jest w porządku, więc bardzo ciekawie, że, że to zostało dodane do filmów. No i te tęcze też wyglądają bardzo inaczej, więc jeżeli nie widzieliście filmów, to, to szukajcie ich, spoglądajcie i, i zobaczcie, która jest wasza ulubiona, bo są coś ciekawe. Na miejscu ósmym przygotowałem dla was mały fakt o systemie komputerowym Magii, więc jest system komputerowy dość skomplikowany, jest w stanie namierzyć, kiedy anioł uderza, gdzie jedzie, o co chodzi i to nie jest taki zwykły system komputerowy, więc zaprojektowany przez doktor Naoko Akagi i matkę Ritsuko Akagi, system ma trzy świadomości i te świadomości są następujące. To jest kobieta, to jest Kacper Magi trzy, matka Baltazar Magi dwa i naukowiec Melchior Magi jeden, więc pewnie większość z was już ogarnęła, że chodzi tutaj o trzech króli. Magi zresztą to jest po angielsku też e, magowie, jakby trzech do, na trzech króli również się mówi trzech mędrców, trzech magów, więc to jest zdecydowanie odniesienie do tego. I teraz ciekawa rzecz jest taka, że te e, jakby kobieta, matka i naukowiec nie oznaczają wcale tych darów, które trzech króli przyniosło, czyli mirrę, mm, złoto i kadzidło, tylko odnoszą się do freudowskiej świadomości, więc po prostu jak oni idą głęboko w te rzeczy, więc jest tak, że jest id, czyli nasza taka pierwotna świadomość oparta o seksualność i to będzie kobieta. Jest um, ego i w tym momencie ego to jest um, matka, czyli to jest ta świadomość taka, taka opiekuńcza, um, nasza moralność jakby. I jest e, dodatkowo naukowiec i to jest superego, czyli nasza logika. Więc komputer o, opiera się o te rzeczy, jest połączenie właśnie freudowskiej, e, freudowskiego podejścia i trzech króli. System komputerowy, co mogę więcej powiedzieć. Na miejscu siódmym mam dla was fakt, który jest mniej religijny, praktycznie w ogóle nie dotyczy religii, ale kontynuuje temat filozofii. Tak więc nerv i wille. Ogólnie nazwy organizacji w Ewangelionie są głównie z, niemi- z języka niemieckiego. Nerv, um, pewnie wymawiam troszkę niepoprawnie, ale oznacza system nerwowy. Wille to jest wola. A będzie też organizacja Seele, która oznacza duszę i sam nerw był też inaczej, inaczej nazwany, um, co oznaczało mózg, czyli jakby mózg zmieniony został w system nerwowy. Więc tutaj chciałem poruszyć temat następujący.
Nerw jako taki oznacza system nerwowy. System nerwowy reprezentuje w tym momencie um, nasz system, który jest oderwany od woli jako taki. Jest mechaniczny, jest naturalny, jest, jest, reprezentuje życie. Bo jak coś się dzieje, to dajemy sygnał do mózgu i, i jest informacja, prawda? Wola jako taka, i tutaj ta organizacja występuje tylko w filmach, czyli Wille. Wola to jest coś, co jest oddzielone od systemu nerwowego, to jest coś abstrakcyjnego, gdzie my wybieramy, co chcemy zrobić. Czyli nie jest tak, że ciało reaguje naturalnie, tylko my jakby nienaturalnie wybieramy, co chcemy zrobić. Więc to są dwie różne rzeczy, które są przeciwstawne. I teraz, jako że wspomniałem, że mówię o, psy, o, o jakby psychologii, to to, o czym mówię, opiera się trochę o Artura Schopenhauera, który ma książki na ten temat. I Arthur Schopenhauer to jest jeden z przewodnich wątków tej serii, jeśli chodzi o wszystkie motywy międzyludzkie, bo w, i w serialu, i w filmach bardzo częsty jest paradoks jeża <laughs> albo jeżo zwierzę. I to polega na tym, że jest zimno, jest grupa jeży i, i ta grupa jeży jakby jest zimno, więc chciałaby się do siebie zbliżyć, ale nie mogą ze względu na to, bo mają kolce i sobie zrobią krzywdę, więc się nie zbliżają i jest im smutno i siedzą i, i no, no jeżą się, tak? A więc ten jakby motyw jest użyty bardzo często w całym, jakby głównym motywem serii przy wszystkich kontaktach międzyludzkich, że postacie jakby chciałyby nawet się do siebie zbliżyć, chciałyby mieć te kontakty ludzkie, aczkolwiek jeśli to zrobią, to narażają się na, na ból i cierpienie, więc pozostają w oddzieleniu. I to też oczywiście Schopenhauer, więc wszystko to się opiera mniej więcej o tą filozofię. Nic religijnego oprócz tego, że potem inni filozofowie się na tym wzorowali, jak na przykład Nietzsche, ale bardzo ciekawie też, że po prostu każdy mały szczególik ma jakieś znaczenie, nie? Nawet nazwy organizacji. Na miejscu szóstym są dość ciekawe glify, więc e, <laughs> odkryłem oczywiście po fakcie, bo nie zauważyłem ani jednego glifa w całej serii. To jest tylko w filmach, więc są takie dziwne glify, które widzicie tutaj na ekranie i one się pojawiają w różnych miejscach. Przykładowo w nowym logu organizacji nerv jest, jest ten glif i te glify nie mają żadnego odniesienia do niczego rzeczywistego, to nie są żadne glify z jakiegoś języka albo z religii. Pojawiły się wcześniej w anime Nadia, więc to są konkretnie jakieś glify, które tutaj są. One oznaczają pieczę- pieczęcie na anioły, jakby te glify służą do pieczętowania aniołów niby, przynajmniej tyle, co, co wiemy do tej pory. Mam nadzieję, że w kolejnym filmie zostaną bardziej wytłumaczone. <laughs> Ale no, no są, więc jeżeli będziecie oglądali jeszcze raz albo pierwszy raz, to szukajcie, gdzie się pojawiają, bo pojawiają się w bardzo ciekawych miejscach. Na miejscu piątym mam Chambers of Guf, Doors of Guf. Po polsku to jest skarbnica dusz mniej więcej. Ciężko było znaleźć takie tłumaczenie, które używa tej, tej nazwy, tego Guf. A więc co to jest? W samej serii to jest drugi świat jakby, to jest takie przejście drugiego świata i w momencie, w którym ma nastąpić uderzenie, które miałoby spowodować apokalipsę, to otwierają się wrota i, i na drugiej stronie tych wrot jest, jest ciemno, czarno i to właśnie jest ta, <laughs> to, to gaf, ta otchłań jakby, nie?
I to jest też nawiązanie, bo w, um, według folkloru żydowskiego to jest skarbnica dusz nienarodzonych, czyli jest tak, że są, te, są drzewo dusz i drzewo życia, owoce wpadają do właśnie takiej skarbnicy i tam czekają na moment, aż się będą mogły narodzić. Więc tutaj w tej serii jest zdecydowanie nawiązanie do tego religijnego motywu. Jest podejrzenie, że stamtąd wywodzi się Adam i Lilith, czyli nasze tytułowe anioły, o których będę mówił troszkę później. No i ogólnie fajny motyw. To, co się pojawiło też w filmach, to jest w którymś momencie po drugiej stronie pojawia się jakieś chyba kółko z jakimś krzyżem, więc coś tam jest. Jakby o coś chodzi, nie wiadomo jeszcze o co, może dowiemy się więcej w czwartym filmie. Na czwartym miejscu chciałem porozmawiać o włóczni Longinusa i Cassiusa. Um, więc Gaius Cassius Longinus to jest Rzymianin, który przebił włócznią Jezusa. I no z tego, z tego jest dość znany. I ogólnie według um, folkloru <laughs> chrześcijańskiego, załóżmy, no potem się nawrócił. Więc w Ewangelionie włócznia Longinusa jest dość ważna i pojawia się w kilku miejscach. Więc tak, to co wiemy. Włócznia Longinusa, to, to nie jest ta włócznia, ta relikwia jakby z, z podań, to jest um, wielki obiekt pozaziemski i generalnie w momencie, w którym Lilith dobiła do planety, to miała niby włócznię Longinusa, która została zniszczona, była inna włócznia Longinusa już na Ziemi wcześniej z, razem z Adamem. Um, ogólnie w momencie, jak mamy sam, sam serial i, i film, to jest włócznia Longinusa, którą jest Lilith przebita, więc jest ta jakby symbolika. Włócznia Cassiusa się w, nie pojawia w ogóle, w ogóle to też jest dziwne, że jest jeden, to jest jeden ziomek, nie? Longinus, Cassius, ale jest jedna włócznia Longinusa, druga Cassiusa. Chyba po prostu szukali nazwy. Cassius się w ogóle nie pojawia w serialu, w filmach się pojawia ta włócznia i jest niby ma znaczenie. Um, w pewnym momencie są klony tych włóczni, więc ogólnie po prostu chcieli mieć fajne włócznie, nie? I, i fajnie je nazwać. I oczywiście jest ta symbolika, aczkolwiek zaczyna się to robić dość dziwne. A w filmie też jest motyw właśnie, że są obie i obie są potrzebne, żeby naprawić ludzkość. Nie wiemy do końca, jak to zrobić i o co chodzi, bo w pewnym momencie włócznia Cassiusa znika, więc <laughs> miejmy nadzieję, że znowu w czwartym filmie się troszkę więcej wyjaśni, ale zwróćcie uwagę, że tak, że, że włócznia też ma znaczenie. Tu wydaje mi się, że w tym filmie to po prostu wszystko ma znaczenie. Jak, nawet jak budynki mają znaczenie, bo coś przedstawiają. Okej. Punkt trzeci. Seele. To, tu, tu jest grubo, słuchajcie, tu jest naprawdę grubo. Więc Seele to jest ta mistyczna organizacja, która niby stoi za wszystkim i ona ma wielki projekt dla ludzkości, wielki plan. I ten plan jest ciężko zrozumieć, więc postaram się go wam wytłumaczyć. To, co Seele chce i w to, co wierzy, to oni wierzą, że na samym początku ludzkość była jedną wielką masą. Byliśmy jednym wielkim płynem, L, L C L, który to jest tak naprawdę krwią Lilith. I, i oni chcieliby, żebyśmy wrócili do tego stanu. Więc um, współpracują razem z Nerwem i, i z, um, z Gendo Ikari Żeby w sumie to się wydarzyło, nie? A, i, i żeby się wszyscy połączyli. Generalnie jest kilka różnych teorii, bo, bo trochę więcej informacji z gry, więcej informacji może z filmu, więc niby to chcą z jednej strony, a z drugiej strony, żeby wszyscy się połączyli. A Gendo, czyli Nerv, chce, żeby też się wszyscy połączyli, ale konkretnie chce, żeby on się połączył ze swoją zmarłą żoną. Um, jest też informacja, że Seele chce, żeby się oni połączyli, właśnie ich cała tam ta organizacja i żeby stworzyli jakąś boską istotę. Um, pomieszane, pomieszane. W każdym <laughs> razie mam dla was jedno duże pytanie, bo oni wszyscy chcą się połączyć w morze w tego, tego płynu L C L, nie? I żeby to się wydarzyło, to anioł musi dolecieć um, do głównego budynku i połączyć się z Lilith. Więc czemu i, i Seele, i Nerv zabijają anioły, nie? Jakby skoro chcą, żeby anioł jakby doleciał i jakby wszyscy, wszystko wybuchło i się wszyscy połączyli, to czemu zabijamy anioły? Więc tu też jest kilka teorii różnych, spiskowych. Więc tak, jedna jest taka. Jeżeli anioł by doleciał do Lilith, to wtedy faktycznie wszyscy się zmieniamy w płyn, aczkolwiek um, wtedy jakby anioły zaczynają rządzić i to anioły są główne i ludzkość wcale nie wraca do punktu początkowego, tylko jakby anioły, które są dziećmi Adama, w tym momencie jakby rządzą. A więc to oni tego nie chcą, nie? Druga opcja jest taka, że jeżeli by anioł doleciał do Lilith, to w sumie się to nie wydarzy, tylko anioł zastąpi Lilith. I tutaj też nie jest jakby, <laughs> to nie jest ich scenariusz. Trzecia teoria, która mi się w sumie najbardziej podoba i ma sens, jest taka, że mają... Um, to jest przeznaczenie jakby, bo Seele opiera się o zwoje z Nadmorza Martwego, o których sobie trochę pogadamy później. I one mówią konkretnie, co ma się wydarzyć, w jakiej kolejności, więc nie mogą pozwolić, żeby się wydarzył, wydarzyło trzecie uderzenie, które by miało zniszczyć cały świat i sprawić, że wszyscy będą płynem, tylko muszą faktycznie walczyć i spowodować, żeby się konkretne klocki jakby poukładały i żeby to przeznaczenie się wypełniło. Co w sumie też tą teorię potwierdzają filmy, bo w filmach jak co do czego dochodzi, to, to pewne rzeczy się nie wydarzają. Tutaj <laughs> dla ludzi, którzy widzieli filmy, będą wiedzieć, o co chodzi. Ze względu na to, że jakby jest ten porządek rzeczy poukładany i wszystko się musi wydarzyć w, odpo- w odpowiedniej kolejności. Um, więc mam nadzieję, że to wam pomoże zrozumieć, o co, o co tam chodzi. Ja musiałem grubo poczytać, bo właśnie miałem masę pytań odnośnie tego. A, no i na pewno, jeżeli będziecie oglądali po raz pierwszy, to to też pozwoli wam zrozumieć motywy w ogóle tych organizacji, kto jest kim i o co chodzi. Czas porozmawiać sobie o Lilith, o której już wspomniałem troszkę. Jest Lilith i Lilim i co to jest, dlaczego i o co chodzi. Więc w wierzy w religię jako takiej, w różnych religiach, Lilith jest wspomniana jako pierwsza żona Adama, czyli jak Bóg stworzył Adama z gliny, to stworzył też Lilith i Adam powiedział nee, dwa na dziesięć. Więc została wygnana i, i potem została stworzona Ewa. Więc Lilith występuje w mitologiach różnych jako sukubus, jako, jako pierwsza kobieta i, i tutaj to też jest jakby w, jakby to jest ten motyw, nie? I jest też matką demonów bardzo często. Więc w tym wypadku mitologia jest taka, więc na początku sam Adam, czyli pierwszy człowiek. Adam sobie leciał w białym księżycu, <laughs> tak jest powiedziane, zderzył się z ziemią, um, ziemia, biały księżyc, Adam żył sobie tam, jest spoko. Następnie Lilith sobie leciała w czarnym księżycu i czarnym księżycem <laughs> zderzyła się z ziemią, co sprawiło, że nasz księżyc powstał. Naprawdę nie zmyślam, tak było <laughs> napisane w Wikipedii. I jako że już był Adam, czyli jeden z tych aniołów na ziemi, to Adama cofnęło do punktu zero i jest małym embrionem, a, a Lilith tam została. No i też jakby jej krew sprawiła, że, że życie powstało na ziemi, no i powstali ludzie, jest, jesteśmy, tak? Więc dlatego Lilim to są dzieci Lilith w Ewangelionie, czyli, czyli ludzie, czyli my, tak? A i też e, często jest wspominane, wspominane, że my mamy owoc e, wiedzy, e, który właśnie dostaliśmy, że jesteśmy świadomi i, i jesteśmy, jesteśmy ludźmi, a anioły, czyli dzieci Adama, reprezentują owoc życia i to im daje nieśmiertelność i długowieczność. Więc tak to <laughs> mniej więcej wygląda. Lilith jako taka jest e, oczywiście w siedzibie naszej głównej organizacji, co w serialu jest troszkę później pokazane, w filmach jest pokazane wcześniej. No i anioły próbują się do niej dostać, bo tak jak wam przed chwilą powiedziałem, w momencie kiedy anioł się dostanie do Lilith, to nastąpi apokalipsa, tak zwane trzecie uderzenie. A te uderzenia to jest tak, że pierwsze uderzenie nastąpiło, to był początek świata, jakby życia na ziemi. Drugie wydarzyło się nieco przed filmami i to była apokalipsa, dlatego mamy postapokaliptyczny świat. I to trzecie uderzenie to jest to właśnie, na co, na co wszyscy czekają, ta impreza, do której próbują e, nas, nas skłonić, nie? E, więc to, mam nadzieję, wyjaśni wam, wam sytuację, w której jest mniej więcej serial. I ostatni fakt, który sobie zostawiłem dla was, to są zwoje z Nadmorza Czarnego albo rękopisy z Qumran. Nie mam aż tak dużo do powiedzenia na ten temat, ale jest to jeden z najważniejszych faktów. Um, więc zwoje z Nadmorza Czarnego istnieją naprawdę. To są zwoje, które zostały znalezione niedawno, kilkaset lat temu bodajże. I one są bardzo stare. Um, pierwszy, drugi, trzeci wiek przed naszą erą, tam nadal są badania i tak dalej. Zwoje jako takie są prawdziwe, istnieją, są w posiadaniu um, państw i, i są pilnowane. I w tych zwojach są teksty biblijne, więc jest dużo tekstów, które się odnosi, odnoszą do, do Biblii, czasami cały te, um, kawałek, a czasami tylko fragmenty. Są opisy niebiblijne odnoszące się do Biblii, czyli opisy na przykład o co chodziło w danym fragmencie. Plus jest też dużo tekstów niezwiązanych z, z, z Biblią w ogóle, typu na przykład, nie wiem, jak ugotować makaron, no, te, tego typu rzeczy takie normalne, nie? A więc to są te zwoje. I w Ewangelionie te zwoje jako takie to jest podstawa tej całej mitologii, bo Evangelion mówi, że z tych zwojów właśnie Seele, czyli nasza ta organizacja, dowiedziała się wszystkiego, co, co wam dzisiaj powiedziałem w sumie. Ja czytałem Wikipedię, oni <laughs> czytali zwoje z Nadmorza Czarnego i e, tam się dowiedzieli o tym białym księżycu, czarnym księżycu, o Lilith, o L C L, jak to wszystko powstało, plus tam też jest ta przepowiednia, o której rozmawialiśmy i, i to trzecie uderzenie i tak dalej, więc bardzo ważny etap, który nie zawsze jest do końca wytłumaczony, ale bardzo często jest przytaczany, bo za każdym razem to jest taki ważny dokument, tak, taki sekretny. Um, więc teraz będziecie wiedzieć, o co chodzi za każdym razem, jak ktoś go wspomni. I to tyle na dzisiaj, słuchajcie. Ogólnie twórcy anime i mangi spytani o to, jaką religią się inspirowali przy tworzeniu tego dzieła, odpowiedzieli tak. Więc jak widać, tutaj jest bardzo dużo naleciałości z różnych i, i, i z żydowskiego folkloru, i z chrześcijańskiej religii, i z hebrajskich, i aramejskich, i Mezopotamia. Jest bardzo dużo różnych po prostu mikstur wszystkiego. I osobiście naprawdę miałem radochę przygotowując dla was te wszystkie fakty, szukając, szperając, próbując zrozumieć, o co chodzi. I naprawdę mam ochotę teraz obejrzeć cały serial jeszcze raz od początku do końca. Pomijam w ogóle, że serial też wspomina bardzo dużo wojennych motywów, typu nazwiska postaci to są naz- nazwy łodzi podwodnych z drugiej wojny światowej i jest bardzo dużo <laughs> nawiązań do też do wojny, więc jest, autor wziął wojnę, religię, zmieszał i mamy Ewangeliona, więc mi się serial strasznie podoba, ja się na Ewangelionie wychowałem, czytałem i mangę, i serial, i obejrzałem sobie filmy teraz w weekend po raz pierwszy, czekam na czwarty film. Myślę, że będzie super. Dwa małe fakciki, które mi umknęły. Nerv ma liść figowy w logo, który oznacza e, właśnie zjedzenie tego owoca wiedzy, czyli to jest ten nasz rajski owoc, um, który dał świadomość Ewie i Adamowi, że są nadzy i przez to zostali wypędzeni z raju, więc małe nawiązanie, które mi się osobiście bardzo podoba. I druga mała rzecz, którą pominąłem, to że te zwoje z Nadmorza Czarnego wspominają Lilith, bo ogólnie Lilith nie ma za dużo w um, mitologii wspomnianej z imienia, a więc raczej trzeba poszukać, czasami nazywa się Lamia. Dwa małe fakciki, tyle, dzięki wielkie, miłego dnia i miłego anime.